Dzisiaj się postaram kilka tytułów. Pierwsze to będzie Lulu z Jezuniu. O, o tu macie, możecie, zastopujcie se i macie, o, jak widać, chyba widać. Ten, tylko nie wiem, czy widzicie na odwrót. O, bardziej wam o tak pokażę. O, macie. Chyba będzie dobrze, jak widzicie odwrócenie, no to szkoda. To wam napiszę w komentarzu, muszę zobaczyć. Teraz Szukurki trzy. Czy jakoś tak. Wiecie, tylko jeszcze przedtem muszę... No to trzeba. Jak czasami musi być wymagający. Dobra. Co ja teraz zrobiłem? Poczekajcie, bo coś się postresowałem. Dobra, teraz sobie zagrałem raz i teraz już wiem. Czekajcie. No i zagrałem. Ja słabo jeszcze umiem depupa pepom, depupa pepom. Zagram wam tyle, ile umiem. Dobra, trochę tam umiem. Depupa pepom, depupa pepom. No i dalej już nie umiem. No to tyle. Pa.